W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o prawidłowym siodłaniu konia westernowego. Oczywiście, jak również w siodłaniu klasycznym, ważne jest, żeby koń był czysty, szczególnie w takich miejscach jak pod popręgiem. Dlatego warto sprawdzić jeszcze raz ręką, czy nie ma żadnych miejsc, na których koń mógłby, od których koń mógłby się obetrzeć. Następnie bierzemy pad i tutaj również sprawdzamy, czy nasz pad jest czysty. Pad zakładamy lekko do przodu, po to, żeby potem go cofnąć wraz z całym siodłem. Następnie bierzemy siodło i co teraz jest ważne, siodło westernowe zakłada się inaczej jak klasyczne, czyli nie bierzemy siodła do góry, ponieważ nie mamy nawet tyle siły, szczególnie kobiety, tylko kładziemy siodło na prawej nodze, na udzie i naprawdę je zarzucamy, lekko kładąc na grzbiet. W tym miejscu widzimy, że siodło wraz z padem jest umiejscowione za bardzo do przodu. Możemy to między innymi poznać po pasku tie strap, ponieważ znajduje się on na wysokości końca łopatki, czyli w tym miejscu w żaden sposób nie mógłby znajdować się popręg. Następną sprawą jest to, że musimy podnieść pad do góry, aby nie wywierał nacisku na kłąb konia. Bierzemy prawą rękę na horn, lewą rękę na pad i go lekko podnosimy. Siodło nie należy cofnąć, a wziąć trochę do góry, spróbować poruszyć je w lewo i w prawo i widzimy, że siodło automatycznie znajduje swoją prawidłową pozycję na grzbiecie konia. Możemy również włożyć rękę pod pad i wyczuć koniec łopatki, ponieważ początek terlicy powinien się znajdować przy końcu łopatki konia. Bardzo ważne jest, żeby nigdy nie pociągać siodła wraz z padem do przodu, ponieważ włosy mogą się ułożyć w taki sposób, że będzie to wywierało nacisk, czy będzie nieprzyjemne dla konia. Kolejnym krokiem jest zapięcie popręgu. W siodłach westernowych jest on umiejscowiony po prawej stronie i przymocowany. Żeby go zapiąć, należy go wyjąć z tej szlufki i się upewnić, że jest zaczepiony o obydwa paski off-billet. Następnie przechodzimy na drugą stronę. Z lewej strony konia wyciągamy off-billet Schylamy się po popręg. W tym miejscu widzimy, że popręg wydaje się trochę za krótki, jednak z prawej strony mieliśmy możliwość wydłużenia go przy pomocy paska off-billet. Z tej strony wkładamy pasek tie strap pierwszy raz, drugi raz tutaj od góry i trzeci raz jeszcze raz przez popręg. Widzimy, że ten popręg posiada rolkę, która ułatwia podciąganie popręgu. Popręg podciągamy delikatnie, pewnym, ale spokojnym ruchem, a następnie w ten sposób go popuszczamy, żeby mieć pewność, jak mocno jest podciągnięty mój popręg. Po podciągnięciu popręgu należy włożyć pasek tie strap w szlufkę od dołu, a następnie znowuż od góry. W ten sposób zaczepiony pasek na pewno nie wypadnie nam podczas jazdy. Co jest popularne wśród jeźdźców westernowych, jest włożenie paska jedynie od góry. Może się jednak zdarzyć, że przy najmniej oczekiwan- w najmniej oczekiwanym momencie, czy podczas spinów, czy innych elementów reiningowych, taki pasek wypadnie i może stworzyć niebezpieczeństwo dla jeźdźca i konia. Często spotykany jest sposób zakładania paska tie strap na dwa razy. To jest taki stary, kowbojski sposób. Problem polega na tym, że jeśli wyjeżdżamy w teren i zaczepi nam się tutaj na przykład gałąź, to taki pasek się nie odpina. Jeśli będziemy mieli szczęście, to urwie się ta część skóry, jednak siodło będzie wymagało zreperowania. Drugą sprawą jest to, że podczas upadku możemy się zawiesić tutaj nogą, co spowoduje to, że możemy również wpaść pod nogi konia. Dlatego ważne jest, aby taki pasek zakładać tylko w ten sposób, ponieważ jeśli tutaj się zaczepimy lub zaczepi się gałąź, zawsze ten pasek jest możliwość, że zostanie wyciągnięty. Nie chcę teraz tego pokazywać, ponieważ takie szlufki w tym momencie się rozciągają i może to spowodować to, że następnym, taki, następnym razem ten pasek sam z siebie zacznie wypadać. Dlatego podczas rozsiodływania należy zwrócić na to uwagę, żeby pasek wyciągnąć pierw do góry i potem w dół.